Twój raper nawija coś o blokach, ale tam nie żyje. Ona znowu mnie zaczepia, pyta, czy poświęcę chwilę. Odpowiadam, sorry, muszę iść, nie mam czasu tyle. Diabeł jest rodziną, odkąd śmiałeś się ze mnie debile. Szacunek wielki dla kobiet, ale nie mam go dla dziwek. Jakim cudem jeszcze trzyma się ten kraj, to ja się dziwię. Łykacie kolejną tapsę, przynosicie wstyd rodzinie, ale żyjecie zasadą, co nas mocniej nie zabije. Noszę spodnie sobie nisko, niepotrzebny Gucci pasek. Ty w muzyce widzisz fame, ja w muzyce widzę pracę. Przejść na emeryturę, o niczym innym nie marzę. Proszę zamaszcie mój ryj i nie pokazujcie w prasie. Ona mówi, że mnie kocha, ale szkoda, że po czasie. Nigdy nie zostanę ćpunem, obiecałem memu tacie. Nie obchodzą wasze słowa, no bo mordo jestem self-made. Nigdy nie będę w wytwórni, no bo we krwi mam podziemie. Ze wszystkiego, co się stało, starannie wyciągam lekcje w bani. Trochę najebane, więc inny niż byłem wcześniej. Kiedyś dużo gadałem tych bzdur i nie nawijałem prawdy. Dlatego ostatnio wszystko powyjaśniałem. Powyjaśniałem. Okej, okej. Twój raper nawija coś o blokach, ale tam nie żyje. Ona znowu mnie zaczepia, pyta, czy poświęcę chwilę. Odpowiadam, sorry, muszę iść, nie mam czasu tyle. Diabeł jest rodziną, odkąd śmiałeś się ze mnie debile. Szacunek wielki dla kobiet, ale nie mam go dla dziwek. Jakim cudem jeszcze trzyma się ten kraj, to ja się dziwię. Łykacie kolejną tapsę, przynosicie wstyd rodzinie, ale żyjecie zasadą, co nas mocniej nie zabije. Mordo, nie jesteś prawdziwy, gadają mi jakieś fejki, no bardzo jest mi przykro, nie obchodzą wasze teksty. Możesz podpierdolić flow, ale i tak byłem pierwszy, no a co najważniejsze, nie obchodzą wasze wersy. Coraz więcej ludzi pisze mi, że fajne nuty, na zewnątrz wyglądam ładnie, a w środku jestem zepsuty. Już dawno olałem dupy, co były tu dla kapuchy. Mimo że nie jestem sławny, no to mam swoje fanki, a te twoje fanki to są naćpane koleżanki, które będą ciebie słuchać, jak wlejesz im coś do szklanki. Ja razem z ziomalem podjeżdżam sobie na parking. dwa K dwadzieścia dwa jest moim rokiem, skumaj to ziomek. Twój raper nawija coś o blokach, ale tam nie żyje. Ona znowu mnie zaczepia, pyta, czy poświęcę chwilę. Odpowiadam, sorry, muszę iść, nie mam czasu tyle. Diabeł jest rodziną, odkąd śmiałeś się ze mnie debile. Szacunek wielki dla kobiet, ale nie mam go dla dziwek. Jakim cudem jeszcze trzyma się ten kraj, to ja się dziwię. Łykacie kolejną tapsę, przynosicie wstyd rodzinie, ale żyjecie zasadą, co nas mocniej nie zabije. Yo, kurwa, dobra, mamy to. Yeah, dwa K dwadzieścia dwa jest mój. Uuu, to jest mój rok.